Dzień dobry wszystkim. Tak, dzisiaj wróciła do mnie szlifiereczka z wymiany gwarancyjnej, dlatego zajmiemy się zaraz obsadzeniem jej w nowym uchwycie, w takim stojaczku z Yato. Czekałem, że się pojawi z Parkside'a, znaczy to nie jest z Parkside'a, to jest Powerfix czy coś takiego. No ale nie był dostępny na online, nie chciałem się czekać, szukać po forach, bić się o ten sprzęt, że tak powiem, cenowo, więc dołożyłem i kupiłem Yato. No zaraz zobaczymy. Kupiłem Yato dlatego, że też jest tu posów, nie? No bo wiadomo, w tamtych uchwytach różności, które już miałem na własny użytek, to nie, szlifierka nie docinała po prostu kątowników na kąt określony i był problem, bo nie było miejsca. Przypuszczam, że tutaj dzięki temu będę mógł to zniwelować. No a później zobaczycie, o co chodzi zresztą. Dobra, może roztwórzmy to.
Tak, tak, to jest od piątki do dziesiątki. No to jest sobie przecież. Tak, zapłaci, a ja pieniądze nie tak. Nie, to jest sobie tam albo poczta, albo funkcja, albo impost pocztowy. Jeszcze opcja, nie do samego domu. Proszę bardzo. Do usłyszenia.
Jak widzicie, maszynkę złożyłem. Złożyłem całą, wszystkie elementy. Znalazłem, instrukcja jest trochę słabo opisana, bo same tylko obrazki pokazane, nie wiadomo gdzie, co, jak.
Co mogę powiedzieć? Że kolejny uchwyt do szlifierki, który nie docina do końca. Tu nie docięło w tym wypadku, dlatego że już jest końcówka, znaczy nie końcówka, no jest już trochę tarcza zużyta. Na nowej tarczy na pewno bym dociął, ale musiałem długo się bawić, żeby to ustawić, żeby to dosyć tam głęboko wchodziło. Dlaczego? Zobaczcie, flex tak zwany, szlifierka kątowa, dobrze, będziemy ładnie operować. Opiera się o tą podstawę. Oczywiście się opiera, bo ja tutaj ogranicznik sobie wykręciłem. A jak tutaj ograniczymy, to już się nie oprze, no ale mniej wtedy dotniemy. Głębiej by wchodziło, gdybym maszynkę przesunął na tych dwóch śrubach w tamtą stronę. Jakbym tą szlifierkę przesunął w tą stronę, bo jest tu zakres regulacji oczywiście, to by się to udało, by do końca wchodziło nawet na tej tarczy, ale jest problem, bo ta śruba regulująca by wciskała przycisk od blokowania tarczy do odkręcania. No i to już jest kicha. Jak widzicie, tutaj zaparłem sobie jeden kanał wentylacyjny. No, dosyć stabilnie to stoi. Nie buja się. Tutaj jest w tym wypadku ok wszystko. No co, posuw jest. Można sobie ustawić. Nie wiem, czy on potrzebny jest w ogóle do czegokolwiek. No chociaż jakby coś szerokiego tutaj wrzucił, no to się przyda to. Ze względu na ten posuw też ją kupiłem. Długo się bawiłem, zanim cokolwiek tu jeszcze wyregulowałem, bo jest mnóstwo regulacji. Tu regulujemy, trzeba ustawić kąt, tu wyregulować to dobrze. Zobaczmy, czy to ma... Minimalnie się kołysze, więc ja to słabo się przyłożyło, ale przypuszczam, bo widzę tutaj szczeliny, że jakby takie ładne podkładeczki tam wsunął. Oczywiście trzeba fabrykę poprawiać jak zawsze. No ale jakbyśmy tutaj wsunęli, to byłoby ok. No, dużych rzeczy to nie będziemy na tym ciąć, więc nie ma co się spuszczać nad tym.
Zastanawiałem się, czy oryginalną to osłonę jeszcze założyć, ale będzie problem z wymianą flexa zawsze, z wymianą tarczy, za każdym razem się bawić tak średnio. <coughs> Dlatego na razie nie zakładam. Jest ta dodatkowa. W początku tarcza mi troszeczkę wadziła, ale akurat w tym momencie ona nie jest problemem. Nie tarczy, tylko osłona tarczy. O, jak widzicie. Ogólnie nie wiem, ile to kosztowało, 160 zł. Oczywiście nikt tego nie podarował mi, jak co niektórzy tu myślą, że te rzeczy, które tu pokazuję, są podarowane przez sponsorów, to żadnego sponsora nie ma. Sponsorem <laughs> jestem sam sobie. No i kwestia tego poprawienia tego majtania się, bo to się majta na tej tulejce, tylko ona jest chyba wciśnięta. Ale tu są śruby regulacyjne, przecież chwilę zauważyłem, więc przypuszczam, że nimi skasuję ten luz. Nawet jestem bardziej pewny tego, że to skasuję. Zaraz zobaczę aż. Faktycznie.
Specjalnie. Zobaczyć, czy luz, czy większy? Tak. Okej, koniec. Może być ciężko. No, skąd to się zmieni? Może się zmieni? Jest okej. O, jest okej, można. Wybijam ostro. O, jest okej. To się już zawsze minimalnie jest.
Mam trochę rzeczy z tego Yato. O. Widzicie? To się buja na całości już. No ale ciężko odskakuje. Troszeczkę się wyrobi. Tu blokujemy z tyłu. Okej. Dobrze, to się wyrobi. Już można nasmarować ewentualnie, ale za to nie mamy luzu. I tak ręcznie pilnujemy tego posuwu naszego w głąb, więc nie jest źle. No, czyli taka to historia, gdzie Parkside został połączony z Yato.
I co powstało? Hybryda. Hybryda. Dobra. To na tyle chciałem wam tak pokazać. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jakieś inne narzędzia z Yato. Bo mam trochę takich różnych narzędzi też z Yato. Takich różnych drobnostek. No, takie, nawet takie rzeczy. Mogę w jednym filmie kiedyś wam przedstawić to. Czy bym polecił ten stojak? Jak ktoś bardzo precyzyjne rzeczy chce robić, to tak średnio. Chyba że zrzucimy innego flexa, inną szlifiereczkę. Inną szlifiereczkę na duże kamienie. Może wtedy, bo to jest 115, może byłoby lepiej. Załóżmy, połączyć to. Może połączyć to z takim nawet. No tylko też. No ale może by to się udało. No, trzeba by pokombinować. No ale taki mocniejszy, bo ten to jest dosyć delikatny. Z Parkside Flex. Jak wiecie, już ja go raz reklamowałem. Przyszedł nowy, no dlatego go tutaj wkładam do takiej delikatnej pracy, gdzie tylko coś przyciąć, coś, więc się nadaje. Dobra, nie będziemy przedłużać. Jeszcze dodam, że tutaj pokazane jest na obrazku, że niby to jest też pod 115 flexy, pod 125 szlifierki kątowe. Macie tu kąty cięcia, głębokość cięcia, jak widzicie. Także no, kwestia ustawienia, myślę, tego. Model też widzicie, także to tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Tu będą kolejne filmy.